Siemanko! Znowu będzie taki prosty makijaż, bo mam tylko chwilę czasu, żeby się przygotować do następnego nagrania i pomyślałam, że skoro już mam podkład i tak dalej, to mogę Wam pokazać szybko, jak zrobić taki łatwy makijaż oczu do pracy, bo za-, zatrważająca liczba osób jest zadowolona z takich filmów. Szczerze mówiąc, to będzie teraz chyba chwila przerwy od, takiej, od takich rzeczy, bo ja, ym, ja, chyba ja po prostu dla siebie potrzebuję czegoś więcej, bo ja jak się maluję, to maluję znacznie, znacznie, znacznie bardziej rozbudowane rzeczy. I pomyślałam, że skoro tak się złożyło, no to jeszcze jeden Wam dzisiaj nagram taki prosty. Mam tylko kilka produktów i naprawdę jest to super łatwo przygotować. Na twarzy oczywiście mam podkład z Annabelle, korektor z Annabelle i z Ery mm, puder do brwi, tam kolor do brwi. E, wszystko jest jak zwykle na blogu, link w opisie filmu. E, I jedziemy. Zaczynamy od Maybelline Color Tattoo. To jest e, numer czterdzieści Permanent Taupe i jego nałożę paluchem na całą powiekę. Żadnej bazy pod to nie daję, bo u mnie ten produkt się tak trzyma, że dawanie bazy jest po prostu bezcelowe. Nie przedłuża w ogóle trwałości. Wezmę teraz pędzelek z Annabelle Minerals z takim długim włosiem i rozetrę sobie tutaj ten brzeg. Rozetrę go dosyć mocno, bo chciałabym, żeby to było takie, no może nie smoky eye, ale żeby to był taki ładnie, ładnie roztarty, przydymiony trochę makijaż, powiedzmy. Ale to nadal będzie makijaż dzienny, chociaż niby ten kolor wygląda na taki ciemny, ale on yy, nie jest aż taki ciemny. <laughs> Wygląda na bardzo ciemny, ale nie jest aż taki super hardkorowy i myślę, że, że on będzie taki dobry na dzień. Chociaż yy, mam wrażenie, że jednak jest część osób, dla których to będzie dużo i będą mogły się w taki sposób pomalować na wieczór. O, jak widzicie, jak już to rozetrę, to zupełnie inaczej wygląda niż tamto. Tylko znowu pamiętajcie, żeby nie rozcierać go aż tak tutaj za mocno na dół, żeby w-, oczy tak y, wizualnie jakby nie opadły na dół. Y, dalej, teraz y, wezmę kolorek. Wiecie co, to jest po prostu, nie chcę tego otwierać, bo to jest sypkie i mi się to wszystko roz, y, rozwali tutaj. Y, to jest jakiś odsypka jakiegoś pigmentu, nie mam pojęcia jakiego, więc niestety Wam tego nie powiem, ale chodzi o jakikolwiek taki y, średnio brązowy kolor z odrobiną połysku. Mówię, nie, nie, nie jestem w stanie Wam tego pokazać, bo po prostu tu się wszystko zasypie, a nie chcę, żeby tak się stało. I pędzelek z Ery Minerals trzy sześć cztery N, którego nazwy nigdy nie zapamiętam, ale zawsze chodzi o ten z takim właśnie ostrym końcem. I nim nabiorę sobie ten połyskujący brąz i nałożę go tutaj w, na środku powieki właściwie, tylko po to, żeby trochę tak ożywić ten makijaż, żeby on nie był taki zupełnie matowy, bo akurat mi ten kolor matowy no tak średnio leży, powiedzmy. I ja ten kolor tak jakby wklepuję tutaj, nie rozcieram, tylko wklepuję w tą powiekę. I teraz na czubku tego samego pędzelka, tym samym połyskującym brązem, tutaj troszeczkę jeszcze dołożę go, o tak powiedzmy, strasznie dziwne zdanie, i rozetrę na dolnej powiece.
I tutaj w zależności od tego, jak lubicie, możecie albo bardzo na dół to rozetrzeć, albo tylko odrobinkę dać, albo w ogóle to nie takim pędzelkiem nakładać, tylko skośnym, żeby była taka cieniutka linia. Ja to akurat lubię tam, wiecie, pojechać trochę, więc yy, nakładam taką większą ilość. Możecie tu przypilnować, żeby końcówka się połączyła z górą, żeby nie było takiej dziury w tym zewnętrznym kąciku. Przerwało mi, nie mam pojęcia, gdzie skończyłam, niestety. W każdym razie nałożyłam tylko połyskujący cień na tą, na, na tą taką ruchomą część powieki i na dolną powiekę. I teraz mam nadzieję, że nic nie obcięłam. Jeśli coś się stało, tam to dopiszę Wam w jakimś tam, w jakiejś adnotacji. W każdym razie wezmę teraz taki jasny różowy kolorek z palety Lorac Pro. Może być jakakolwiek, jakikolwiek tam cielisty czy różowy, jasny odcień. Ja akurat mam dzisiaj różową, różowe akcenty na koszulce, dlatego go wybrałam. I taki puchaty pędzelek z Annabelle Minerals i jego odrobinę jako rozświetlacza użyję tutaj pod łukiem brwiowym. I to no, może być, jak bardzo chcecie, to możecie użyć tutaj takiego perłowego cienia. Ja akurat myślę, że tutaj bardziej adekwatny będzie matowy. I też tego samego koloru użyję odrobinę w wewnętrznym kąciku, ale nie za dużo. Dobra, teraz pozostaje mi tylko podkręcić rzęsy. I użyję tuszu Max Factor False Lash Effect, którego tu już chyba ostatnie chwile są dzisiaj. Podejrzewam, że ostatni raz już go używam. I dzisiaj zaskoczenie, wytuszuję tylko górne rzęsy i nie położę nic na linii wodnej. Wow, <laughs> wiem, niespodzianka, nigdy tak nie robię. Jeśli chcecie, żeby ten makijaż był trochę bardziej stonowany, to możecie użyć brązowego tuszu zamiast czarnego. Mi się wydaje, że czarny wygląda zawsze dobrze, <laughs> więc zawsze po niego sięgam. I teraz tak, makijaż oczu jest gotowy. To jest naprawdę w kilka minut. Jak się śpieszycie, to jest dobry patent, bo można sobie to nałożyć szybciutko, nawet przed wyjściem gdzieś na jakąś imprezę albo rano do pracy. No wydaje mi się, że to jest naprawdę mega prosty makijaż. A tutaj zamiast tego brązowego, perłowego, znaczy takiego połyskującego cienia możecie użyć jakiegoś brokatu i też będzie spoko. Teraz sięgnę po róż. Ja dzisiaj mam róż z Ery Minerals w kolorze Luminous Sacrament trzysta dziesięć. Taką malutką próbeczkę, bardzo mi jest potrzebny słoik i pomyślałam, że już muszę zacząć go częściej używać. I pędzlem z Ery sto czterdzieści dwa N nałożę sobie właśnie ten róż tutaj na policzki.
To jest taki świeży, ani chłodny specjalnie, ani ciemny specjalnie, taki fajny, neutralny kolor. Chociaż myślę, że bardziej pasowałby zimny róż, zważywszy, że ten, y, jeśli już chcecie wybierać zimny albo ciepły, to bardziej wybier- wybrałabym zimny, bo ten brąz na oczach też nie jest jakiś super ciepły, on jest taki właśnie taki szaro-brązowy, wiecie, taki brudny. Bardzo lubię takie kolory. Y, I teraz, jeżeli chcecie, to możecie sobie zrobić neutralne jakieś usta albo po prostu zwykły błyszczyk różowy, czy tam cielisty, oczywiście, że mi to nie wystarcza. Ja bym tutaj zrobiła do nich taką, takie usta w takim mega, mega ciemnym kolorze, bo ja lubię po prostu, ale pomyślałam, że nie, wszyscy, nie wszystkim to będzie odpowiadało, więc zrobię takie trochę jaśniejsze, różowe. I najpierw nałożę sobie kredkę, to jest Maybelline Color Sensational sto czterdzieści Intense Pink. Nie wiem, dlaczego mój głos poszedł tak wysoko. I tu pokolorowałam większość ust tym kolorem, ale zostawiłam trochę jakby w środku jaśniejszego. I na to nałożę Color Boost, tak? Color Boost z Bourjois w kolorze Peach on the Beach zero cztery, który nadal moim zdaniem jest różowy. O, i to jest to właśnie to, co Wam mówiłam kiedyś, że jak się nie ma mega nawilżonych ust, to może się nadmiar tej pomadki zebrać i to nie wygląda zbyt ładnie. Ja to zaraz postaram się naprawić i za sekundę do Was wrócę. Dobra, mamy coś takiego, mam nadzieję, że to Wam się podoba, że y, ktoś na tym skorzysta. Ja jeszcze chyba do, jednak dołożę te ciemniejsze usta, mi się to bardziej podoba. Tak jak mówię, jeżeli macie ochotę, to możecie zrobić w ogóle takie y, całkiem cieliste, jakieś beżowe. O tak, zdecydowanie lepiej. No i dałam Wam właściwie trzy opcje. Takie z cielistymi, takie z różowymi, takie z ciemnymi. Macie trzy różne makijaże, chociaż te oczy się robi po prostu błyskawicznie. Także mam nadzieję, że to się przyda. Dziękuję wszystkim bardzo za ostatnie komentarze na temat moich brwi, że Wam się bardzo podobały, miło słyszeć. I no, do zobaczenia następnym razem. Na razie!